Dobra wiadomość dla studentów trzeciego roku Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej w Tarnowie. Uczelnia zakwalifikowała się do pilotażowego projektu Ministerstwa Nauki i Szkolnictwa Wyższego, w ramach którego otrzyma prawie pół miliona złotych na zorganizowanie płatnych sześciomiesięcznych praktyk dla młodych ludzi. Dzięki podpisanej właśnie umowie każdy, kto przejdzie weryfikację, może liczyć na dziesięć tysięcy złotych stypendium oraz niespotykanie długie sześciomiesięczne praktyki w wybranych zakładach pracy.
Każdy student będzie mógł uzyskać kwotę oscylującą wokół dziesięciu tysięcy złotych jako stypendium, które jest wynagrodzeniem za udział w tych praktykach. Oprócz tego jeszcze będą pewne kwoty, które będzie można przeznaczyć na pomocy dydaktyczne, na książki, na, na inne wsparcie. Więc myślę, że dla tych studentów, którzy zechcą wziąć udział, jest to coś, o co warto powalczyć, tak myślę. I bardzo bym ich do tego zachęcała, bo poza tą kwotą, która oczywiście jest istotna i, i będzie miała w wielu przypadkach duże znaczenie, ważne jest to, że ci studenci po prostu będą zdobywać naprawdę rozsądne doświadczenie w zakładach pracy, do których trafią.
Rekrutacja będzie dwuetapowa. Będzie to zgłoszenie formalne i później rozmowa kwalifikacyjna, do której zaprosimy również przedstawicieli przemysłu, którzy swoim okiem też nam pomogą dobrać studentów do tego projektu.
Jako pierwsi z dobrodziejstw projektu skorzystają studenci wszystkich czterech kierunków Instytutu Politechnicznego, czyli elektrotechniki, informatyki, elektroniki i telekomunikacji oraz inżynierii materiałowej.